Hola compañeros, me nombre Mateo i zapraszam do drugiego odcinka z naszego multiplayer SkowronV kontra Pyrek w grze Disciples 2. Dzisiaj ze mną jest pan Pyrek.
Witam bardzo serdecznie, dobry wieczór, bo nagrywamy to wieczorem. Pozdrawiam wszystkich widzów i dziękuję za fajny odzew w komentarzach zarówno pod moim, jak i również pana Skowrona filmem.
W imię Wszechojca.
Kontynuujemy te nasze działania wojenne.
O właśnie.
Zaczynamy. Dzień 11.
W imię Wszechojca.
Dokładnie tak, tylko teraz ja muszę tutaj ogarnąć, czy mi się opłaca, czy mi się nie opłaca. Myślę, że mi się opłaca.
Teraz trzeba włączyć disciplesowe myślenia. Jestem daleki od tego myślenia po całodziennej robocie. O, widzę pośpiech.
Już to dostrzegasz? Niedobrze, panie, przestań dostrzegać takie ważne rzeczy.
No widzę. No ja widzę po tym, po... Jak to się mówi, no. Po tym, jaki ten czar wygląda, jaki jest jego symbol.
No okej.
Akurat czar imperialny jest jeszcze w miarę łatwo rozpoznać, ale te legionowe to już nie rozróżniam. Ale przydałoby się nauczyć kiedyś. Hordy jeszcze jest też łatwo rozróżnić czary.
No, jeszcze jeden dev w takim układzie. Dobra, ale nie na tej prędkości gry to naprawdę nawet mi nie jest szkoda, wiesz, przedłużać walki, żeby się wyleczyć.
A, zebrałeś tam skrzynkę obok tego jaszczoluda?
O nie.
Kurwa, muszę ci ją zabrać.
W imię Wszechojca.
<laughs>
Ja wiem, co tam jest.
Ja wiem, że ty wiesz, co tam jest.
<laughs> Ja wiem, że ty wiesz, że ja wiem.
Ja wiem, że ty wiesz, że ja wiem, że ty wiesz.
<laughs> Ja wiem, że ty wiesz, że wiedziałeś, że ja wiem, że ty wiesz, no.
<laughs> Ja wiem, że my wiemy.
No, to wiadomo, nie?
No wiadomo.
Dobra.
Wszystko się ułoży.
Panie Ferdku, kochany.
Panie Paździochu.
No. Dobra, kurczę, no to trochę lipa, ale dobra.
Czy wolisz być panem Bożkiem?
A czy takiego trochę pana Boczka jakby mam, ale no nie mogę niestety go tak nazwać. A, dobra, co by tu wejść? Dobra, tak wygląda sytuacja. Mistyfikacja. No nie, to weź spierniczaj stąd tu. Nie ma co za bardzo szaleć, tutaj widzę. No, nie ma czym. Są utopce. Jaszczolud, krasnolud. Idź nie tam. Def. Dobra, musiałeś zaatakować, no trudno. To wait. Jebnij mu tam.
Czarownika masz.
Wszystko słyszy, no.
Widmo.
A mogłem grać na słuchawkach, wtedy byś mnie w ogóle nie słyszał.
No mogłeś, mogłeś, ale niestety tutaj jakość audio.
Ale no, ja ciebie nie muszę słyszeć, bo i tak wiem, co masz, nie?
No, my obydwoje wiemy co.
Także powiedzmy, że jest remis, nie?
Wiemy, co mamy tak naprawdę. Tylko mam nadzieję, że nie zdążysz dojść do upiora. Ja mam taki plan, żeby po prostu dojść do kolejnych form moich jednostek i mieć nadzieję, że ty nie dojdziesz do upiora wtedy, w tym momencie.
Miłe, miłe zaskoczenie, ale dobra. Jednak nie wszystko pamiętałem w tej misji. To po mojej stronie fajna rzecz jest. Chyba po twojej też w takim razie. A zresztą. Zobaczymy. Co to będzie, co to będzie.
Czy mana piekielna mi się tu jakoś przyda do czegoś? Chyba do zaklęcia szans trafienia, nie?
Do świętej siły, tak.
Tylko
Do świętej siły ci się przyda.
to bieda. Święta zbroja, to jest dopiero.
A no to tak, to tam mana runiczna.
Ale to kamienie runiczne mi musisz dać, panie. Musisz mi powiedzieć, gdzie są, bo ty na pewno znasz tę mapę na pamięć.
A, ja nawet to widzę.
O kurczę.
Tylko że jest problem.
No.
Kurwa. Syrena alarmowa mnie tutaj zaatakowała. Menda jedna.
A to niedobra.
Bazarowa. A no. Aż tak dobrej pamięci nie mam, żebym jeszcze pamiętał, jakie jednostki mają straż, no to nie no, sorry. Aż tak na pamięć się nie uczyłem map. Jeszcze. No, złoto widzę, przejąłeś.
Jestem ciekaw, co tam jest.
Są manewry, widzę, ustawia się za zasobami, żeby do przodu mieć jeden punkt więcej.
Tak jest.
Całkiem słusznie. O, ktoś nadchodzi. Skrzydlaty Pegas. Wysiadający konia wieczorem.
No tak.
Atakujesz syrenkę.
No.
Sarenkę. O, już zniknęła od dwóch strzałów strzelców, jak widzę.
Już, jak ty to widzisz już? To tak na bieżąco jest?
No.
O pies. Bajka.
No, wszystko jest widać, tylko ciebie nie widać, bo nie mam szpiega.
O shit. A.
Sąsiada złodzieja muszę wysłać, to nie. No dobra. Jakoś by tutaj trzeba było.
O Jezus, nie to def. Spieprzyłem. Już byłoby po walce.
Może być ciężko.
No dobra. Nie ma źle. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie?
No ba. Nie, tutaj jaszczolud meduza. Nie, ta meduza to mnie tutaj przeraża. Tam jakiś wódz zbirów, dwa żwiry i łucznik.
To jest trochę groźna sprawa, panie. Ile młody barbarzyńca bił? On tam miał znerfione obrażenia do ilu? Do 80?
Nie pamiętam. Życia miał ze 170 chyba. Młody barbarzyńca. A zaraz ci powiem, bo będę z nim walczył, chociaż ja ci to muszę mówić.
Nie no, nie podpowiadaj mi.
<laughs> Nie muszę. Nie no, mogę ci powiedzieć, ale czy to będzie prawdziwa liczba, to już sobie sam zdecydujesz, nie?
Bez przesady. No właśnie. Zastanawiam się, czy nie powinienem jakichś manewrów jeszcze wykonywać tym kapitanem konwoju.
To kapitana bombę masz? O kur...
Kapitan Bomba, dokładnie, tak jest.
O, u mnie to kapitan Plomba bardziej.
Momencik, mam tu coś przydatnego? No to tylko to, ale to
Dobra, to ty, to ten. Ja tu muszę wąż ogrodowy otworzyć, trochę wody rozlać moim wężem ogrodowym.
się może przydać. Już masz co? Funsza już masz?
No co?
To jeszcze krakena nie mam.
A, ma. A, bo ten faken to jest w ogóle gdzieś na dole chyba. Mi się zdaje. Na samym dole jest ten faken.
To gdzie jest kraken?
Kraken. Kraken jest na południu.
A wąż?
To musisz... Węża to już mam.
No to gdzie jest wąż?
Wąż jest na środku. Znaczy na środku, na górnym środku, no coś takiego powiedzmy.
Okej.
No, kiedyś tam podejdziesz. Dobra, tu trzy utopce, nie to. Moment, muszę sobie podnieść. Dobrze, ten hajs płynie krwią. 5, 2, nie, to nie mam co się tak tutaj zapędzać. Dobra, ty to podejdź tutaj. Tobie jeszcze coś... O, dziękuję bardzo. Fajna rzecz. Super, przyda się. Takie rzeczy to ja mogę nosić. Dobra. Idziemy tu. Zaraz podejdzie, czekaj.
Masz liszą królową. A to wiadomo.
No musiałem mieć, nie? No innego nie było. Dobra, tak zrobimy. Co to gówno zrobi? Czyli jak to gówno zrobi, to tego nie będę dawał.
Jakiś zwój pewnie, albo różdżka.
C, C, C. Nie, nie, nie. Dobra, takie gówno zostawimy. Many nie ma co używać, bo nie ma po co i nie ma czego i nie ma skąd. Chociaż jeszcze to robimy może. Dobra, trzeba to robić. Jakie ty masz statystyki, panie Afganie? No, jesteś po dobrym weekendzie z Grosikiem. Albo Peszkinem. Dobra.
Tu się może coś złego zrobić. Jestem koło syrenki, to ona może mnie zaatakować, mnie może zabić. A zresztą trudno. O, barbarzyńcy tam chyba są w środku, czy co?
Bieda. Nie, nie, to jest włócznik, włócznik i zbrojny.
Łucznicy jacyś.
Liczyłem na jakiegoś maga.
To tam.
Ale niestety. A to mam już.
Włócznika to można dać co najwyżej rózgowicę. Tyle.
Czekaj. Ten młody barbarzyńca z wilkiem to mogą mnie tu poharatać, także mogę to przegrać, jak będzie.
Ja bym nie miał nic przeciwko, nie?
Ja trochę bym miał właśnie.
O, widzę, że już dostrzegasz chyba moje miasto.
Panie, zbierzemy się do miasta Galdar. Powiadają, że przywódca klanu Galdar posiada magiczny przedmiot pozwalający mi kontrolować. No dobra.
No, tego to już nie.
Wszystko jasne.
Dobra, zobaczmy. Musiałem coś tu zostawić dla ciebie.
No spoko.
Żebyś ruch stracił przynajmniej.
Nie ma problemu.
Nie ma to i tak sensu, nawet widzę, że cię podleczę.
No tak.
Powinieneś mi teraz sygnet całować.
Tak.
Dobra, nic oni nie zrobili, ale mieli tylko zachęcić cię do straty ruchu.
No to trzeba było zostawić jedną jednostkę w takim układzie.
Przynajmniej to się udało.
Jak takie kombinowanie.
Tam 50 w tą czy w tamtą, to tam wiesz.
Złodziej i Halina Kiepska. Jeżeli mamy złodzieja i Halinkę Kiepską, to ja potrzebuję... Co ja tu potrzebuję?
O, będzie się pośpieszał. Będzie się pośpieszał.
Będzie... <laughs> Ty to już wszystko wiesz, co ja będę robił.
Będzie się złodziejował.
Jezu, nie.
Będzie truł.
Będzie true.
Nie, najpierw szpiega. Wyślę szpiega, będzie widział, co mam.
<laughs> Się domyślam, co ty masz.
Potem co wezwie.
Ja nie chcę szpiega marnować ruchu na to, tylko problem w tym, że tu...
Trutka będzie. O, kiedy znajdziemy się na zakręcie, to trutka będzie. Ach.
A tutaj nie przejdę. Dobra. Halinka to jest albo Rózgowiczka, albo ta cała twoja upiorzyca. Znaczy upiorzyca.
Nie no, Halinka to jest matka, nie? No to Halinka jest trochę silniejsza.
Ta.
Mariola kiepska była różniczką.
Jakie tam?
Chociaż zapomniałem, że dać Mariola, albo Jolanta Pupcia. Waldusia niestety nie ma miejsca. No Sferata nie będę robił, żeby Waldusia zrobić, nie? A wąż morski mógłby być tym, prezesem Kozłowskim.
7 może tylko.
Oj, teraz będzie kombinowanie.
Jeżeli to jest rózgowiczka...
Czekaj, co ty, ile ty możesz tu przejść? Ty masz pewnie 21 ruchu. Pewnie. Dobra, załóżmy, że masz 25. Wyjdziesz tu, przejdziesz raz, dwa, trzy, cztery.
Mam nadzieję, że to nie jest rózgowiczka, tylko ta twoja królisza królowa. Jeżeli to jest rózgowiczka, to nonsens, ale dobra.
Dobra. O, wyzwałeś mi dowódcę na pojedynek.
A jednak jest Halinka kiepska.
Dobra, spróbuj uciec. Jak ci się nie uda, to trudno.
O nie.
Udało ci się uciec, super.
Dobra, ale teraz jest już przejście do ciebie.
Świetnie.
No, teraz mam już do ciebie przejście.
O kurczę, no zaczynają się tutaj robić manewry ostre.
Super. Trochę brakuje mi. Już tak naprawdę co mógłbym... No, w sumie i tak muszę dwa pośpiechy dać. Tak, tam jeszcze z tyłu jest jeden statek, to tam pewnie jest rózgowiczka.
Nie wiem, dokąd ty widok.
Ferdynand Kiepski.
A, masz dotąd widok. No cóż.
No myślę, bo to można skończyć już tak naprawdę tę grę w tym odcinku.
No ja wiem. Masz teraz karty w ręku, bo jest twoja tura i ty teraz możesz zrobić co chcesz, nie? To jest właśnie to.
Co mam jeszcze? Ale...
Inaczej jak ja będę miał swoją turę, to wtedy ja będę mógł myśleć, także tutaj no...
Jeżeli dojdzie do twojej tury jeszcze.
No jeżeli dojdzie do mojej tury jeszcze.
Kurde, no zastanawiam się. No tak naprawdę to tę Halinkę... Ja sobie pozwolę ją zabić, dobre? Pozwolisz, że ja to zrobię.
No, twój ruch jest, nie? Rób jak uważasz.
Trzeba by się jej pozbyć.
Ciekawe, czy jeszcze na drugi pośpiech będziesz miał. Bo może i będziesz miał.
O, w ten sposób. Dobra, easy tutaj walka widzę.
Quick fight. <laughs>
Ja zrobiłbym, czekaj.
Też bym zrobił, ale nie możemy, tak. Co, rozwalaj Halinkę, drugi ci podciągnie piątkę i będziesz miał tylny...
No dobra, zabijmy tę Halinkę w razie czego.
A, szkoda, że nie było chybienia w Halinkę, no ale dobra.
Czekanie.
Ty też możesz je wziąć, nie?
O, ale tutaj paraliż. Dobra, zabijamy to.
Arcylisz, paraliż.
O. O, niedobrze, panie.
Wojownicy z pajęczyną na głowie jakoś dają radę.
No coś tam robią.
Jest. Coś tam robią, no, coś tam drobią. Ale to takie o. Dobrze. Będzie leczonko.
To jest moment, w którym musisz uciekać. O Jezu, jeszcze zabiłem go niechcący. Ale sfailowałem to. Nie chciałem.
Ale wiedziałem, że tak możesz zacząć kombinować, żeby się wyleczyć jak
No chciałem to zrobić, ale no zmisklikowałem sobie, niepotrzebnie zaatakowałem.
No, dla mnie całe szczęście, że tak <laughs> zrobiłeś, nie? I co, teraz drugi pośpiech i po walce. Ty się podleczysz i będzie po wszystkim, bo tam miałeś mistrzu. Także tylko po prostu sobie trochę podziobałem ciebie, a tak się na tyle zdarzy sobie.
Dowódca konwoju tu jest.
Wszystko jest, no. Ciekawe. Mnie teraz tylko ciekawi, czy ty masz na drugi pośpiech i czy mnie teraz tam nie zjedziesz, nie?
Jest sklep. Też się zastanawiam, panie.
To już jest moment konfrontacji.
No ja bym to skończył. Ja przepraszam widzów, że to się skończy w dwóch odcinkach. No ale no...
Ale bo do tego, ja się tak spodziewałem, że tak będzie. Tak myślałem, bo ty dzisiaj jak to się skończy, że my zaraz będziemy mieli konfrontację, tak myślałem, nie?
Bo faktem jest to, że ja planowałem coś takiego, że gdybyś doszedł do upiora, to bym już nie miał szans z swoim głównym bohaterem, musiałbym go omijać i jakiejś jednej tury musiałbym jakoś dwoma pośpiechami ci w stolicę wjechać z matriarchą. Bym dał radę, ale pewnie sobie tam jakieś dwie wiwki wstawiłeś, już bym nie dał rady tego zrobić.
Nie, właśnie wiesz co, gizgę wstawiłem jeszcze.
Co dałeś?
I mógłbyś na... Nie, to gizgę wstawiałem jeszcze. Ja się nawet nie przygotowałem jeszcze na twoje konwoje.
Ja też. No ja też jeszcze w stolicy nic nie. Dobra, no spróbujmy cię tutaj pociorać. Mam nadzieję, że dam radę, że nie przegram. Że się okaże, że faktycznie to tutaj się da zrobić. Tylko ja bym chciał jeszcze...
Raczej ci pójdzie, bo ci strzelcy to robią ci tam robotę i to naprawdę taką...
Muszę to policzyć jeszcze 6, 12... 8, nie, tutaj złodziej nie ma szans, żeby doszedł przez tę wodę.
No raczej nie da rady. Zabraknie mu jednego punktu ruchu chyba. O, jeszcze jakiś kupieniem.
No.
Skąd ty to żeś wziął?
Zwój miałem.
Jakiś zwój. No tak myślałem. Jakiegoś Kronosa mi rzuciłeś czy coś tam.
Tu już zwoi nie ma. Szkoda.
Albo klątwę demonów, nie pamiętam,
Dobra, wchodzimy w to.
co mi tam rzuciłeś.
No jest i ten templariusz i wtajemniczy czarownik cały.
No, to jest akurat już przeze mnie przegrane raczej.
No nie wiem, właśnie możesz to jeszcze ugrać. Te widmo może tutaj...
No,
Dobra, no pozbądźmy się czarownika, żeby nie było problemu.
tak myślałem, że tak zrobisz. Tak myślałem, tu będzie obrona.
Tutaj kapłan by się bardziej przydał teraz zdecydowanie.
No, ci strzelcy ci tutaj wszystko zrobią za ciebie. Nie mam tu za bardzo podejścia teraz.
Liczę na to, żeby widmo nie trafiało. Chociaż raz, żeby nie trafiło.
Kurde,
Jedno chybienie. A, bohatera wolisz.
no coś muszę zrobić. No, to tutaj będziesz mi pewnie kańcia.
Pancerz tam.
Ty mi tu zmniejszyłeś inicjatywę. No, tu masz wszystko w swoich rękach.
Dalej bohatera.
Żebyś mi tutaj mikstur nie używał.
No właśnie, chciałem.
Ty się podleczysz miksturą i będzie od nowa zabawa się zaczynać, nie?
No tak.
Że ja tu nie mogę cię dopuścić do tego.
Dobra, no strzelamy w bohatera. I jaki pancerz ma.
A, no jest, bransoleta z czaszkami i sztanar ochrony. No to panie, to nie byle.
Nie, no ty jeszcze potki masz. Nie, przegrałem to. Przegrałem ten atak tutaj. Nie mam szans. Już bez bohatera tego nie zrobię.
Zobacz.
Jeszcze twoje widmo i ten pancerz na tym Ferdynandzie. Ja tego nie widzę.
Widmo, które cały czas trafia, nie?
No i widmo, które cały czas trafia.
Teraz to lepiej jakby był Ferdynand na środku. To by ci jeszcze mógł strzelca napierniczać, a tak?
Cały czas to widmo trafia. Właśnie się zastanawiam, czy nie powinienem się go pozbyć, ale no. Liczę na to, że chociaż raz nie trafi to widmo. Potrzebuję jednego chybienia jego.
No.
Ciągle trafia.
<laughs> To są wszystko losowe rzeczy, nie? Także no, tak wychodzi.
Już nie ma szans tutaj. No dupa jest.
Ale to jest. <laughs>
No przegrałem. No widmo tutaj robi robotę.
No. I to nie byle jaką. Odcień by mi to spartaczył wszystko.
No nie wiem, niekoniecznie. Wyleczony.
No, widmo ciągle trafia.
No, tylko teraz muszę się przebić przez kleryka.
Trzeba było jednak... Nie, już bez sensu, ty masz jeszcze drugą potkę, to nie musisz się przez nic przebijać, nie ma sensu tutaj.
Jeszcze mogę, o, zone-shotować to.
No, jeszcze podciągnął. Jakbym dobił trzeci poziom i założyłbym jeszcze ten sztandar, co tam znalazłem, to by mogło się coś...
A co znalazłeś? Sztandar odporności?
No tak, 15%, no.
No właśnie, tak myślałem, że tam.
Nie, no widmo, wszystko trafiło, no kurde. No to GG, no.
I to jest, ale zobacz, to jest taki przykład walki, gdzie taka losowość dużo robi, bo jeżeli by było jakieś chybienie, to losy walki mogłyby się diametralnie zmienić.
Jedno chybienie bym potrzebował z twojego widma na początku.
Tak.
Jedno chybienie, na samym początku.
Ale było naprawdę ciekawie, bo ja tutaj też trząsłem portkami.
No myślę, że faktycznie, no było na co popatrzeć, ale kurczę.
Powiem ci tak, myślę, że byłoby jeszcze ciekawie, gdybyśmy, wiesz, trochę jeszcze się uzbroili, wiesz, czary i tak dalej, bo ja sobie tak powiem ci, że tak sobie myślałem, żeby zajście wężem gdzieś od drugiej strony, pozbierać manę, to maną rzucić w ciebie czary, później przyzwaniem rozwalić ci dowódcę i wjechać, nie? Samymi przyzwaniami nawet. O tym myślałem, żeby pochomikować manę i wtedy na ciebie... To już takie chamskie by było, bo na poprzedniej rozgrywce na odwecie tego Nykulona też mogłeś tak zrobić ze mną.
O, to jest kamień, to są kamienie runiczne.
Ale generalnie no to właśnie czary robią różnicę tutaj w tej grze.
Kurczę.
No. <laughs> To szybko nam się zakończyła rozgrywka, no ale to mała mapa, także wiesz, no.
No.
Nie jest ona i tak jest nawet całkiem niezła, tylko jest bardzo otwarta też, nie? Także można z różnych stron tutaj się znaleźć, ale w miarę jest taka synchroniczna, nie takim jest lustrzanym odbiciem jakby, więc ona jeszcze się w miarę nadaje na multi.
No ale to czuję teraz taką podwójną porażkę z Kretesem po prostu, bo wcześniej musieliśmy w poprzednim odcinku w połowie wczytywać, bo się dałem na neutralach wywalić. A teraz jeszcze ja miałem taką przewagę tutaj zaklęcia jakieś, z pierwszy cię zaatakowałem i to widmo...
A jednak mimo to... No jeszcze mi, wiesz, mi jeszcze jednak szczęście też sprzyjało, bo to widmo trafiało, tak? Także no, to mogło się zakończyć dla ciebie korzystnie.
No jedno chybienie potrzebowałem. Jedno chybienie.
To mogło...
Zastanawiałem się, czy strzelcami właśnie nie powinienem ci najpierw sfokusować się na widmo.
No.
To może by to...
No gdybyś się sfokusował... Znaczy powiem ci tak, bo ten czarownik by ci robił 30, to byś i tak to no prawie zouthealował, ale byś dał radę.
No właśnie wiem, no myślałem o tym, ale chciałem się już tych obrażeń jakichkolwiek pozbyć.
W drugiej turze byś rozwalił.
Ale kurde, nie pomyślałem o tym, że to widmo będzie tak trafiać.
No. Wiadomo, że korci zawsze zdjęcie jakiejś jednostki, tak?
A ty miałeś akurat czarownika od razu. No jakbyś 15 nawet jakąś rzucił, to widmo...
Nie miałem na to many, ja bym rzucił, ja miałem nawet opracowaną błyskawicę i właśnie chciałem tę błyskawicę tutaj zarzucić, ale
To ile ci many zostało w tym momencie?
no 75 mam, 25 mi many brakowało, żeby błyskawicą rzucić.
A. No to a mi zostało 200, żebym jakieś drzewko tylko przyzwał ci co najwyżej.
Mogłem się wstrzymać z tym atakiem, nie mogłem, powinienem bohaterem zostać na tym mieście, żebyś ty mnie nie mógł debuffować ani ranić, na mieście byś mnie nie zaatakował raczej, mimo wszystko.
Proste, potrzebujemy mapy, w której spokojnie się podekspimy i spotykamy się w połowie, tak jak na tej, której stworzyłem dla was, nie?
No.
I po prostu, wiesz, cała naprzód wchodzi, każdy ze swoją artylerią i walczymy.
No, ale kurczę, no czuję się naprawdę nieźle przegrany. Ale dobra, no gratuluję. No myślę, że możemy skończyć. No tutaj nie ma co, nie będę nawet zmieniał tury, po prostu wychodzę.
No tak. No i możemy jakąś kolejną rozgrywkę tam kiedyś poczynić, także no.
No tak, no szkoda, że tak szybko, ale ta mapa to jest taka na dwa odcinki, no max 3 jakby się tam pociągnęło.
No mało. Ale myślę, że i tak widzom się spodoba. Tu jeszcze nasze rozkminy na koniec, także taka esencja tej gry, więc
Tak. Chyba że widzowie będą zainteresowani, co by było, gdybym jednak tutaj został w mieście, nie atakowałbym i byśmy trochę dłużej sobie pograli. No, może ktoś byłby ciekaw.
no możemy zostawić save'a i zobaczymy, co widzowie powiedzą.
Chyba że nawet teraz moglibyśmy teraz czytanie, ale nie, bo to bez sensu, to już będę się potrójnym przegranym czuł, jeżeli jeszcze raz przegram.
Może...
<laughs> Najpierw przegrałem na neutralach.
Nie, wiesz co, może po prostu zakończmy ten scenariusz i tyle. No wyszło tak, jak wyszło.
Wyszło tak jak wyszło.
Potrzebujemy po prostu stricte mapy pod multi.
Tak, dobra, to nie, to kończymy w takim układzie. Przegrałem, po prostu przegrałem.
No.
Powinienem widmo fokusować, bo faktycznie myślałem, że ten wtajemniczony mi mało zrobi, bo ja mam heala obszarowego i tak, ale się bałem, że jeszcze będzie podciągał do 35, że tam coś się zadzieje niedobrego, że te obrażenia będą zbyt duże.
Ale on za dużo czasu by potrzebował, żeby się przebić. I tak.
Bo ty tam miałeś z przodu 110 obrażeń, tam 55, bo się broniłem tam do 60, mój bohater miał 165 hapców. Wtajemniczony by tam zadał mu tam z 15, 17. Jakbym faktycznie w widma w dwa strzały walnął i by twoje widmo mimo wszystko sparaliżowało mi bohatera, to jak to by było?
Ale powiem ci tak, że teoretycznie to nawet była szansa, żebyś nie zone-shotował tego czarownika, bo ja miałem 10 pancerza.
Bohater...
Więc z 80 podstawowych byś mi zadał 72, była szansa na przeżycie.
No była mała szansa. Tak, była szansa na przeżycie, no.
Zawsze.
Faktycznie.
Ale to jest jednak, wiesz, 10% to ratuje sytuację, jak są obrażenia duże, na przykład 300 ktoś zadaje, czy 250. To wtedy potrafi ratować skórę, a przy takich małych wartościach to jest do podciągnięcia, nie?
No, to jest dokładnie do podciągnięcia, to.
To przynajmniej 60 obrażeń coś musi zadawać, żeby 10%.
Dobra. No to chyba będzie na dzisiaj, bo gdybyśmy tak mieli teraz gadać, to byśmy tak zrobili z tego dziwny odcinek, nie?
No, bo będziemy sobie gadali pewnie jeszcze o tym.
No.
Dobra, to drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem SkowronV, to był drugi i ostatni odcinek z naszego pierwszego 1 na 1 z Pyrkiem.
Ja również dziękuję.
Pewnie będzie tego więcej na jakiejś innej mapie, bardziej takiej dopasowanej do nas, żeby było też więcej odcinków, prawda? No, ze mną był Pyrek.
Ja również dziękuję panie Skowronie za rozgrywkę. Fajnie było. Krótko, ale jednak no taka mapa była. Ale nic straconego, będzie więcej tego, także do następnego po prostu, drodzy widzowie.
No. No, to
Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.
na razie. Pozdrawiam i polecam. SkowronV.
Cześć.